Końcówka roku to okres, w którym wszystkie firmy wędkarskie, karpiowe zaskakują nas nowinkami w swojej ofercie. Nie mogło być inaczej również w tym roku i firma Avid Carp zaskoczyła nas podgrzewanym materacem. Materac ten idealnie komponuje się z wszystkimi łóżkami z tej serii, również z tymi starszymi modelami. Jeżeli jesteś posiadaczem innego łóżka, nie wyklucza cię to z posiadania tego materaca, ponieważ możesz z łatwością sobie wsunąć w śpiwór ten materac i wygodnie sobie w ciepełku spać. Pewnie część z Was zastanawia się, skąd bierze się to ciepło. Ano właśnie z tego, czyli z powerbanka, czyli coś, co praktycznie każdy z nas posiada. W materacu mamy kieszonkę, w którym sobie ten powerbank chowamy i za pomocą kabla USB podłączamy materac do powerbanka. Materac ten posiada 4 poziomy grzewcze, które idealnie pozwolą nam się dostosować do warunków panujących na zasiadce. Te punkty grzewcze znajdują się w trzech miejscach: w okolicach głowy, nerek oraz przy nogach. Materac ten zwiększa grubość naszego łóżka aż o 3 cm, co dodatkowo zwiększa izolację, czyli chroni nas od strony podłogi od zimna. Karpiarze, którzy nie będą chcieli transportować łóżka złożonego razem z materacem, otrzymują w zestawie torbę transportową. Tego typu rozwiązania idealne są dla osób, które nie do końca ufają piecykom. Dlatego wszystkich karpiarzy, którzy maksymalnie chcą przeciągnąć sezon, zapraszamy do nas na sklep stacjonarny, gdzie sami będziecie mogli sobie przetestować te produkty. A jeżeli już jesteście przekonani do nich, to zapraszam na www.rockworld.pl.